No dzień dobry, witam Was serdecznie w świecie Temu. Dlaczego Temu? No bo produkty, urządzenia do nagrania tego materiału dostarczyło właśnie Temu. To oni zaproponowali mi kolejny test, kolejny materiał, ale tym razem z urządzeniami z trochę wyższej półki. Powiedziałbym nawet, że no z takiej półeczki premium. Dlaczego? Bo dzisiaj mam dla Was dwa urządzenia marki Samsung. Są to słuchawki Samsung Galaxy Buds trójeczki, to nie są Pro, a także opaska sportowa Galaxy Fit 3. Tak, i o tych dwóch urządzeniach dzisiaj Wam troszeczkę opowiem. Przetestowałem je jakiś czas temu, a teraz przyszła pora na to, żeby nagrać materiał. Zapraszam Was serdecznie na recenzję tych dwóch urządzeń. Ale zanim przejdziemy do konkretów, słuchajcie, to pamiętajcie, że mam dla Was specjalną ofertę, a w zasadzie to Temu ma dla Was specjalną ofertę, kod. Kod, dzięki któremu dostaniecie zniżkę na te dwa urządzenia Samsunga. Będziecie mogli kupić te dwa gadżety jeszcze taniej niż oficjalnie zostały wycenione na stronie Temu. Wystarczy tylko albo ściągnąć aplikację, albo w przeglądarce wpisać temu.com i tam w wyszukiwarce produktów wpisać ten kod i kliknąć szukaj. Zobaczycie wtedy, że pojawią się różne jeszcze urządzenia, ale głównie te dwa, które będą miały obniżoną cenę. Ta oferta jest skierowana do tych z Was, którzy jeszcze nie zarejestrowali się w sklepie Temu. Tak, jeżeli chcecie kupić taniej te urządzenia, zapiszcie się, zarejestrujcie się w sklepie Temu i po prostu kupujcie. Kod widzicie, umieszczę go jeszcze w opisie pod filmem. Pozwolicie, że zacznę od tych słuchawek Samsunga Galaxy Buds 3. Jakiś czas temu testowałem Samsungi Galaxy Buds 3, ale Pro, w wersji Pro i wtedy byłem naprawdę oszołomiony ich jakością wykonania, ale także brzmieniem i możliwościami. Tu jest podobnie, naprawdę jest bardzo podobnie, tylko musicie pamiętać, że różnica pomiędzy Budsami 3 a 3 Pro jest taka, że tamte są dokanałowe, a te są douszne, czyli one nie mają tej zakładanej tutaj takiej gumki silikonowej, którą wkładacie po prostu do ucha. Wkładacie słuchawki do ucha i to w zasadzie wszystko. Słuchajcie, i one już w tym momencie są gotowe do tego, żeby odtwarzać muzykę.
Tak samo jak w przypadku Pro, tak i te słuchawki są naprawdę fantastycznie wykonane. Mi się akurat podoba ich budowa, podoba mi się ich wykończenie, podobają mi się materiały i to, że one nie są tutaj, ten pałąk, który widzicie, nie jest okrągły. On jest taki spłaszczony, powiedziałbym, że jakbyśmy spojrzeli w ten sposób, prawda, to widzimy taki trójkącik i słusznie. Obsługa tych słuchawek jest bardzo prosta, czyli szczypiecie je na dole i one wtedy reagują. Jeżeli chcecie na przykład włączyć muzykę, uszczypniecie raz, dwa razy, to przechodzicie do kolejnego utworu. To na pewno wszystko znacie. No fajne jest, że ten panel jest dotykowy. Jeżeli chodzi o regulację głośności, to tak samo, słuchajcie, miziacie sobie tę część, tę do góry albo na dół i robicie głośniej albo ciszej. Tak samo działa to w tych Budsach 3 Pro. Te są troszeczkę inne, co nie znaczy, że są troszeczkę gorsze, a na pewno są dużo, no dużo tańsze. Jeżeli chodzi o to, jak one trzymają się w uszach, bardzo dobrze, naprawdę. Ja co prawda wolę słuchawki dokanałowe niż douszne, ale tutaj nie mam na co narzekać, naprawdę, bo one są tak wyprofilowane, tak skonstruowane, że idealnie trzymają się moich uszu. Nawet kiedy bym wykonywał naprawdę bardzo gwałtowne ruchy, <laughs> ćwiczył, biegał, one nie wypadają. Mogą się od czasu do czasu wysunąć. To jest oczywiście normalne, bo każdy ma inną budowę ucha, prawda? Więc o tym też musicie pamiętać. Niemniej jednak w moich uszach leżą idealnie. To, że te słuchawki mają otwartą konstrukcję, wcale nie oznacza, że źle grają. Nie, tutaj bas jest naprawdę bardzo dobry, przyzwoity, na odpowiednim poziomie. Wszystko zmienia się bardzo dynamicznie. Słuchajcie, z takiej spokojnej muzyki możecie przejść taki dynamiczny kawałek, albo w kawałku, jeżeli to się zmienia, tu te słuchawki natychmiast reagują. Dlaczego tak się dzieje? No, z kilku powodów, ale tak, mamy przede wszystkim przetwornik, duży przetwornik, 11 mm. Tak, ale to oczywiście nie wszystko, bo Samsung zastosował tutaj specjalny kodek, to on się nazywa Seamless, który kompresuje i koduje dźwięk o rozdzielczości do 24 bitów na 96 kHz, a następnie dekoduje go dla Galaxy Buds 3, zachowując wysoką jakość 24 bitów. Dzięki temu usłyszymy naprawdę dokładnie detal tak, jak został przygotowany albo został zamierzony przez inżyniera dźwięku. Natomiast żeby to osiągnąć, żeby uzyskać takie efekty i w pełni skorzystać z tych słuchawek, no to najlepiej podłączyć je, sparować ze smartfonem Samsunga. Ja smartfonów Samsunga nie używam, nie mam po prostu. Korzystałem, słuchajcie, z innego smartfona na Androidzie i tutaj ściągacie sobie aplikację Samsunga, podłączacie do Androida i macie naprawdę szereg Ogromnych możliwości, jeżeli chodzi o zmianę różnego rodzaju ustawień, ale także o włączenie na przykład i wyłączenie Active Noise Cancelling. Natomiast jeżeli chodzi o Active Noise Cancelling, no to jeżeli będziecie mieli Samsunga, prawda, telefon, smartfon Samsunga, to będziecie mogli także skorzystać ze wspomagania, tak można powiedzieć, sztucznej inteligencji. Tak, ta sztuczna inteligencja bardzo pomaga, jeżeli chodzi o wyciszanie szumu. Po prostu ona analizuje dźwięk wykrywany przez mikrofony wewnętrzne i zewnętrzne w czasie rzeczywistym, uwzględniając też kształt naszego ucha. Dlatego też warto, kiedy je pierwszy raz włożymy do uszu, zrobić taki test dopasowania, prawda? I wtedy to Galaxy AI Wam pomaga dopasować, ustawić dźwięk w taki sposób, żeby wszystko brzmiało fantastycznie. Jak to wygląda w przypadku innych telefonów, nie Samsunga? No to jest to trochę uboższe, nie mamy dostępu do tej sztucznej inteligencji, mamy dostęp do ANC, a więc naprawdę nie jest tak źle. Te słuchawki jeszcze potrafią Wam pomóc na przykład i sztuczna inteligencja, pomagają w tłumaczeniu rozmów na żywo. Tak, mają tryb nasłuchu, tryb tłumaczenia, tryb mówienia. No jest tutaj naprawdę bardzo szeroka gama możliwości, która pozwoli Wam w pełni wykorzystać te słuchawki. No ale najlepiej mieć oczywiście smartfon Samsunga. Nie mówiłem Wam też oczywiście o tym etui. Etui jest naprawdę bardzo ładne. Podoba mi się, jest świetnie zrobione. Nie pomylicie się też, w którą w prawą czy w lewą stronę włożyć którą słuchawkę, bo tu jest podkreślenie na czerwono, tu jest na niebiesko. Słuchawki na samym spodzie też mają czerwone albo niebieskie, a więc wiadomo, że wkładamy tutaj i się ładują. Grają bardzo długo. Oczywiście z wyłączonym ANC grają dłużej niż z włączonym ANC, no ale to jest norma, jeżeli chodzi o tego typu słuchawki. Mamy USB-C, jeżeli chodzi o ładowanie. Ładują się szybko, to są naprawdę porządne, porządne słuchawki. No i jeszcze jeden ciekawy dodatek, funkcjonalność tych słuchawek, pod warunkiem oczywiście, że będziecie mieli co? Smartfon Samsunga. Dźwięk 360 stopni, dźwięk przestrzenny, który także jest tutaj do Waszej dyspozycji. Funkcja ta identyfikuje kierunek dźwięku, na przykład gdy przechylamy głowę albo obracamy głowę, kierujemy w prawo albo w lewo. Kochani, nie moją rolą było w tym materiale oczywiście dokładne przetestowanie tych słuchawek, zwłaszcza że ja testowałem wcześniej Galaxy 3 Pro i byłem nimi zachwycony, te także grają naprawdę bardzo dobrze. Moją rolą jest to, żeby Wam o nich opowiedzieć, o ich możliwościach, co nieco pokazać, ale przede wszystkim poinformować, że w sklepie Temu możecie te słuchawki kupić za naprawdę śmieszne pieniądze. Śmieszne pieniądze, one mogłyby być wycenione naprawdę dużo drożej, są świetnie wykonane, bardzo dobrze brzmią, długi czas pracy na baterii. No, Są naprawdę takie trochę futurystyczne, ale ja tego typu klimaty właśnie lubię. Oczywiście kieruję Was do sklepu Temu, a teraz przechodzimy do tej opaski Galaxy Fit 3, czyli takiej smart opaski dla, no najlepiej sportowców oczywiście, ale nie tylko. Powiem Wam szczerze, że bardzo dawno nie testowałem żadnego zegarka, ani żadnej opaski Fit Samsunga. Tym bardziej jestem zadowolony, że dostałem taką propozycję z Temu. Bo słuchajcie, Fit 3 to jest naprawdę porządna, ale naprawdę porządna opaska sportowa. Świetnie wykonana. Zapomniałem o tym, jak dobrej jakości zegarki i opaski robi Samsung. A rzeczywiście naprawdę jest świetnie wykonana. Jest mała, aczkolwiek wyświetlacz ma duży. Bardzo dobrej jakości materiały. Wszystkie czujniki, które są niezbędne, oczywiście są tutaj z tyłu do tego, żeby nam zmierzyć tętno, żeby nam zmierzyć poziom stresu, poziom saturacji. Naprawdę jest wszystko, co potrzeba, ale co najważniejsze chyba, słuchajcie, to fakt, że kiedy założycie ją pierwszy raz na rękę, sparujecie z tą samą aplikacją co słuchawki, to bardzo szybko zapominacie, że w ogóle tę opaskę macie na nadgarstku. Kompletnie jej nie czuć. Naprawdę kompletnie jej nie czuć. Oczywiście jest wodoodporna, możecie iść pod prysznic, bo możecie w niej pływać. Nic nie sprawi jej żadnego kłopotu. Jeden przycisk do obsługi tutaj się znajduje. Wyświetlacz, oczywiście dotykowy, oczywiście kolorowy. Czas pracy na jednym ładowaniu, słuchajcie, to aż do 13 dni. No te 13 dni to <clears throat> jak wyłączycie na przykład automatyczny pomiar saturacji, jeżeli wyłączycie automatyczny pomiar pulsu, a do tego jeżeli wyłączycie opcję Always On, tak, bo na tym wyświetlaczu cały czas mogą być wyświetlane informacje, one są troszeczkę przygaszone, ale tak nadal są czytelne, to wtedy te 13 dni na jednym ładowaniu jesteście w stanie osiągnąć. Natomiast jeżeli powłączacie tutaj wszystko, co jest możliwe, no jest tego naprawdę sporo, no to wtedy 9-10 dni, no to tak jest, słuchajcie, świat i ludzie, jeżeli chodzi o jedno ładowanie. W zestawie oczywiście macie przewód do ładowania, podpinacie go tutaj, nie ma ładowarki. No to jest oczywiste, że nie ma ładowarki. Natomiast wyświetlacz ma przekątną 1,6 cala. Może wydawać się Wam, że to mało, ale to jest naprawdę wystarczająca powierzchnia, żeby zmieścić mnóstwo informacji, które są dla Was oczywiście kluczowe. Zwróćcie uwagę, mamy aktualną godzinę, mamy datę na tym niby niewielkim wyświetlaczu, mamy ilość kroków, jest taka informacja, mamy puls, mamy też poziom naładowania akumulatora. Na jednym wyświetlaczu, a tego może być więcej, bo oczywiście tarczę zegarka możecie zmieniać. Możecie zmieniać z aplikacji w telefonie, możecie zmieniać bezpośrednio oczywiście na zegarku, dotykając wyświetlacz, przytrzymując go przez chwilę i przesuwacie w lewą stronę i wtedy macie do dyspozycji różne tarcze. Te tarcze możecie także inne tarcze dodawać z aplikacji w smartfonie. Jest ich naprawdę ogromna, ale to ogromna ilość. Ja tę opaskę Galaxy Fit 3 także podłączyłem do tego samego smartfona co słuchawki. Jest to CMF i naprawdę bez żadnego problemu wszystkie funkcje tej opaski, chciałem powiedzieć tego zegarka, absolutnie działają. Jeżeli chcecie monitorować stan swojego zdrowia, organizmu, prawda, no to warto ściągnąć na smartfona aplikację Samsung Health, czyli Samsungowe zdrowie i tam parujecie po prostu, znaczy nie musicie już parować, bo on jest już tak sparowany z waszym telefonem, on automatycznie, ta aplikacja automatycznie na Samsung Zdrowie pobiera wszystkie informacje z tej opaski i macie wszystko zapisane w smartfonie. No właśnie, jakich pomiarów możecie dokonywać na tym zegarku? Już Wam tłumaczę. Pomiar saturacji, kroki, kalorie, podsumowanie aktywności, pomiar tętna, a mierzy nawet poziom stresu. No jest tego, tak jak Wam powiedziałem, naprawdę cała masa. Ona także, wyobraźcie sobie, jest w stanie monitorować Wasz sen, a nawet wykrywać chrapanie. No i na podstawie tych informacji, czyli fazy Waszego snu, kiedy zaczynacie chrapać, można wyciągnąć jakieś wnioski, ewentualnie można skonsultować się oczywiście ze specjalistą. No dlaczego nie? Jeżeli chodzi o ćwiczenia, matko, ponad 100 ćwiczeń. Dostęp do nich jest mega, mega prosty, bo wystarczy ten przycisk dwa razy nacisnąć i automatycznie wyświetlają Wam się różnego rodzaju ćwiczenia. Możecie do nich jeszcze dodać kolejne, jeżeli tak uprawiacie jakiś sport, no nietypowy, nie wiem, brzuszki chcecie robić, no to nie jest nietypowy, albo jogę, albo medytację. Tu wszystko w tym zegarku jest. Jego obsługa jest banalnie prosta. Po prostu przechodzicie na przykład z góry na dół, jeżeli przesuniecie palcem, to macie dostęp do najważniejszych funkcji. Możecie to także wyłączyć tę opaskę. Jeżeli przejedziecie z dołu do góry, to macie dostęp do aplikacji, które są zainstalowane w tej opasce. Znajdź telefon, oczywiście możecie zrobić pogodę, kalendarz, minutnik, alarm, stoper, kalkulator i ustawienie. Natomiast jeżeli przesuniecie palcem z prawej strony na lewą, no to wtedy Pokazują się informacje, czyli tutaj mamy szerszy trochę dostęp do tych aplikacji, które są. Mamy zdrowie, czyli aktualną ilość kroków, mamy też ćwiczenia, mamy też sen, szybki dostęp do snu, do pogody, do kalendarza. Możemy też sterować muzyką, jest połączenie ze Spotify'em na przykład. Jest poziom saturacji, przepraszam, tle tętno, śledzenie cyklu dla kobiet, mamy saturację, mamy minutnik, wszystko to jest dostępne spod palca, tak można powiedzieć. Natomiast jeżeli przesuniecie palcem z lewej strony na prawą, tutaj macie dostęp do powiadomień, które także na tę opaskę przychodzą. A jeżeli chodzi jeszcze o ćwiczenia, do tego na chwilę wrócę, Wy w zasadzie nie musicie wciskać startu na tej opasce, jeżeli wybierzecie sobie jakieś ćwiczenie, bo ona automatycznie wykryje na przykład fakt, że biegacie, albo ćwiczycie na maszynie eliptycznej, wiosłujecie, albo pływacie w basenie. Nie bez powodu tego typu urządzenia są nazywane smart opaskami, smart zegarkami, bo rzeczywiście taka opaska w codziennym życiu przynosi wiele, ale to wiele korzyści. Galaxy Fit 3 to także świetny pomysł na prezent dla osoby najbliższej, która, no powiedzmy sobie, jest w zaawansowanym wieku. Dlaczego? Bo ta opaska wykrywa upadki i automatycznie może wezwać pomoc. Po prostu w aplikacji sobie konfigurujecie, dodajecie kontakt alarmowy do tej osoby, do której chcecie, żeby ta opaska automatycznie zadzwoniła, wezwała pomoc, tak bym to określił, i ona też podaje oczywiście lokalizację. Żeby to zadziałało, no to musi być sparowana ze smartfonem, no bo ona sama w sobie nie zadzwoni, nie ma tutaj eSIM-a, nie ma możliwości zainstalowania karty SIM, ale jeżeli macie opaskę ze sobą, to najczęściej także macie ze sobą smartfona, prawda? Kochani, najważniejsza informacja też jest taka, że te dwa urządzenia, czyli Galaxy Buds 3 i Galaxy Fit 3 możecie kupić w atrakcyjnej, mega atrakcyjnej cenie na Temu. Pamiętajcie także o kodzie rabatowym, o którym wspominałem na samym początku. On się w tym momencie wyświetla. Wpisujecie go w wyszukiwarkę na stronie głównej Temu albo w aplikacji, którą ściągacie na telefon i wtedy macie specjalną ofertę. Przypomnę, że w opisie pod filmem ten kod także będzie podany. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Temu, dziękuję Wam. Jeżeli Wam się podobało i chcecie więcej tego typu materiałów z Temu, zapraszam serdecznie. Czemu nie? Ja jestem otwarty na wszelkiego rodzaju propozycje. Dobrego dnia, trzymajcie się, cześć!